Witajcie, tutaj Legolin105, a dzisiaj Wam zrecenzuję mały samochód z serii Lego City. Zestaw jest od 5 do 12 lat. Numer katalogowy to 3177. Cena tego zestawu to tylko 10 zł. Jest on mały, lecz bardzo fajny. Z pudełka dowiadujemy się, że figurka jest w rozmiarze 1 na 1 oraz miniaturka tego zestawu. A z tyłu jak zwykle to samo napisane, że coś tam zawiera małe elementy itp. Instrukcja oczywiście się nie zachowała. Dowody są na to, ponieważ mój brat cioteczny, gdy do mnie przyjechał, a ja byłem w szkole, to wszystko powywracał i zgubił tę instrukcję. Na pewno zapytacie jak? Normalnie, te wszystkie moje zestawy stoją w gablotce, no i tak się stało. Więc przejdźmy już od razu do zestawu, żeby przynudzać. A oto nasz przepiękny zestaw. Jak widzicie, w zestawie zawieramy małe autko i figurkę. Najpierw zajmiemy się naszą figurką. Jak widzicie, figurka zawiera teczkę. Dokładnie tak. Możemy ją łatwo otworzyć. O, zaraz Wam to zademonstruję. O, widzicie, lecz nic w niej nie znajdziecie. Sama figurka jest naprawdę świetna. Wydaje mi się, że on jest wcale studentem. Ta walizka do niego pasuje. Wygląda jak młody człowiek z sprawkiem, świeżo zrobionym. Włoski ma naprawdę ładne. Uśmiech też. Oraz ten piękny tors. Oczywiście Lego nie stosuje naklejek, co mnie cieszy, jeśli chodzi o tors. I to jest naprawdę duży plus dla Lego. Teraz zajmiemy się... A, chcę jeszcze wspomnieć, że ma on zielone spodnie. Teraz zajmiemy się autkiem. Autko też jest naprawdę dobrze wykonane. Chcę wspomnieć tutaj taką małą wcinkę, że to autko wystąpiło w filmie Lego Przygoda, który bardzo polecam. Właśnie takie autko, tylko że odrobinę się różniło, ale bardzo mało. Tutaj gdzieś powinniście mieć zdjęcie założone u góry. Gdzieś tu, gdzieś tu. I właśnie, zobaczcie, tutaj w autku są drzwi otwierane. Oba są drzwi otwierane. Ciekawi mnie ten dziwny zielony klocek, który nie wiadomo po co jest. Może ma to świadczyć o tym, że kierowca ma spodnie zielone.
Lecz nie o tym. Z tyłu mamy bardzo dobry bagażnik. Możemy włożyć spokojnie walizkę. Bardzo dobry pomysł, lecz słabe wykonanie, bo zobaczcie teraz. O, przepraszam, o teraz. Widzicie, nie wyciągniecie jej zbyt. Musicie tam tym palcem kręcić. Najlepiej jest po prostu zrobić tak. I już wyjęte. Możemy także umieścić kierowcę w autku. I kierowca siedzi już w swoim aucie. Dokładnie. Na pewno Was zastanowiło, jak ja to zrobiłem, że wsadziłem ludzika. Tutaj mamy otwierane drzwi, lecz to nie było w ogóle tak, jak byście się spodziewali. Musimy otworzyć górną część klocka. Dach, przepraszam. I właśnie wtedy siedzi nasza figurka. Wtedy teraz ją wyjmę, jak widzicie. No, całkiem dobry pomysł z tymi drzwiami, lecz nie działa to tak przykro. Lecz i tak, jak za taką cenę, to jest naprawdę dobry zestaw. Polecam go i naprawdę mi się bardzo wpadł do gustu. Mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Dziękuję za obejrzenie tej recenzji i pamiętajcie, dajcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się. Cześć! Do następnej recenzji.